Cześć, jestem Iskra ze Szczecina. Z ASBiRO związany jakoś od 5-6 lat. Nie spodziewałem się, myślałem, że tylko raz przyjadę za namową kolegi, który tu uczęszczał i to nie będzie dla mnie i nie miałem racji. Jest to miejsce, które regularnie korzystam. Miałem przyjemność też w Afryce, w Zambii być. Wspólnie tutaj różne interesy się odbywają, i te większe, i te mniejsze, ale najważniejsi są ludzie, interakcje między nimi i kocham Was za to. Na zewnątrz przeważnie nie mamy możliwości usłyszeć takiego prawdziwego, rzetelnego feedbacku w rzeczach, które robimy, w przedsiębiorstwach, czy właśnie i wymienić się wiedzą i doświadczeniem. I to właśnie uzyskałem na ASBiRO. Jestem z tego mega, mega szczęśliwy. Trzymam kciuki i co? Widzimy się kolejny raz. Dzięki.